Siemanko, mordeczki. Znowu temat maszyn, a dokładniej tego, dlaczego osoby na elitarnym poziomie, jeśli chodzi o kulturystykę, opierają swoje plany treningowe na maszynach i dlaczego niby według wielu jest to dużo lepsze. Dzisiaj pogadamy sobie o takich faktach, o takich fundamentach, jeżeli chodzi właśnie o tą całą kwestię maszyn w naszym treningu siłowym pod sylwetkę. Zaczynamy. Zobaczcie, że osoby na takim naprawdę bardzo elitarnym poziomie, jeżeli chodzi o sylwetkę oraz o siłę, najczęściej zaczynali z totalnych podstaw, czyli wyciskanie na ławce poziomej sztangą, hantlami, na skosie dodatnim i tak dalej, jakieś wiosłowania, przysiady, martwe ciągi, różnego typu ruchy złożone na wolnych ciężarach. I później z biegiem lat, z biegiem czasu, im było tej więcej masy mięśniowej, im były większe te wyniki na tych właśnie ruchach wieloosobowych, takie osoby zaczynają przechodzić coraz bardziej na maszyny, aż w końcu wychodzi taka sytuacja, że te osoby swój trening opierają głównie właśnie na maszynach, na jakichś właśnie takich linkach, na takich właśnie izolacjach. Teraz pytanie jest takie, czy to jest na pewno dobre dla każdego? Otóż nie. Większość osób, kiedy śledzi topki, jeżeli chodzi o influencerów z branży fitness, nie ma takiego głównego pytania w swojej głowie, co ta osoba robiła wcześniej. I to jest właśnie ten cały, że tak powiem, szkopuł naszej branży, że my oceniamy już, powiedzmy, produkt finalny. Kogoś, kto już zbudował tą swoją sylwetkę przez lata. I ta też osoba przez lata miała różne opinie na temat treningu. Raz przez, powiedzmy, pierwsze 2 lata była zafiksowana na punkcie ciężarów. Ja aktualnie po 4 latach na siłce znowu właśnie wróciłem do wolnych klamotów. Swój trening opieram głównie o te klamoty i co jest najśmieszniejsze, również wykonuję teraz też ćwiczenia w sposób, gdzie no macham, typu szruksy czy wiosłowanie, gdzie kilka lat temu jeszcze ja się z tego bardzo śmiałem, że jak tak w ogóle można trenować. Więc zobaczcie, że to nasze podejście do treningu bardzo mocno się rozwija, zmienia z biegiem czasu. Teraz, jaki jest problem odbiorców, takich właśnie osób, które już mają tą sylwetkę wypracowaną?
Patrzą na już finalny produkt, na finalny efekt i na to, co ta osoba mówi, uważa. Nie weźmie pod uwagę tego, co ta osoba robiła wcześniej, co robiła, aby dojść do tego poziomu. Bo zobaczcie, że kiedy my przechodzimy przez nasze życie, mamy szereg jakichś doświadczeń w tej całej drodze. Nie wiem, jakieś kontuzje mogą się zdarzyć, różnego typu rzeczy, jeżeli chodzi o taką samą kwestię siłową. I teraz powiedzmy taki na przykład owca WK na początku mógł na przykład opierać swój trening na samych wolnych obciążeniach, maszyny były tylko takim minimalnym dodatkiem, a teraz na przykład chłopaki bardzo mocno propagują maszynę Smitha, gdzie jeszcze kilka lat temu z niej wręcz szydzili. Nagrywali filmiki odnośnie portalu w maszynie Smitha i tak dalej. Takie właśnie różne głupoty, więc zobaczcie, że to nasze podejście na siłowni bardzo mocno się, że tak powiem, tutaj rozwija. I to, co warto jest zrobić, to właśnie spojrzeć na to, jak ktoś kiedyś trenował, bo wracając do tego teraz tematu głównego. Osoba, która już zbudowała x kilogramów, przerobiła już x lat na siłowni, ma do dyspozycji bardzo duży, że tak powiem, wachlarz doświadczeń na tej siłowni oraz ma bardzo pokaźne wyniki siłowe. Tak jest najczęściej. Robią wyniki, o których wy nawet aktualnie, powiedzmy, nie marzycie. Te osoby mają zbudowane te fundamenty, stoją na solidnych fundamentach. Wiecie, macie chatę, tak? I macie fundament. I możecie go zrobić, powiedzmy, bardzo dobrze, stabilnie. Taki, wiecie, solidny fundament, taki naprawdę mocny, głęboki, na, nie wiem, kilka metrów w głąb ziemi, że tam naprawdę możecie nawet postawić, nie wiem, powiedzmy wieżowiec, a stawiacie, nie wiem, tam powiedzmy dwupiętrowe mieszkanie na przykład. I tak właśnie jest w siłowni z wolnymi klamotami. To jest bardzo solidny fundament. Jeżeli ktoś od tego zaczynał, zbudował w tym siłę, to naprawdę później może bardzo mocno tutaj szaleć, jeżeli chodzi o dobór ćwiczeń, o dobór różnych metod, bo on ma zbudowany fundament, bazę. Tylko dużo osób po latach zapomina o tym właśnie fundamencie, o tej bazie i potem właśnie z biegiem czasu coraz bardziej przechodzą na tą stronę maszyn. Dlaczego? Ponieważ maszyny dają ten plus, że są bardzo stabilne. Możemy komfortowo dojść do upadku Nie zajechać się, zrobić dużą objętość, nie zmęczyć się aż tak bardzo. Bo teraz zobaczcie, zróbcie sobie powiedzmy ciężką serię wiosłowania na sztandze. Ona Was bardzo mocno wypruje. A zróbcie sobie wiosłowanko na hamerze. No okej, poczujecie jakąś tam pompę, ale nie będzie to aż tak duży zajazd. Teraz dlaczego o tym mówię? Ponieważ osoba, która dopiero zaczyna na siłowni, no ma ten wynik na wiośle nie za duży, tak? Nie wiem, no nie wiem, nie weźmiecie 200 kg po roku, dwóch latach na wiosłowaniu. No nie zrobicie tego, no to jest raczej nierealne, bo ludzie mają problem zrobić taki wynik w ciągu. Ale po na przykład x latach na tej siłowni, nie wiem, powiedzmy po 5-6, no możecie takim wynikiem się już, że tak powiem, poszczycić. Że robicie, nie wiem, 200 kg w wiosłowaniu. Prędzej to pewnie robią osoby na dopingu, ale dobra, mniejsza z tym, bądź w dużych kategoriach wagowych. Tutaj chodzi o sam klucz. Teraz zobaczcie. Mamy takiego gościa, który ćwiczy 10 lat. On teraz, żeby zrobić wiosłowanie 200 kg, musi się rozgrzać przez powiedzmy 20 minut, robiąc same te serie wstępne. Później zrobi to wiosłowanie i prawda jest taka, że on po tym wiośle jest już po prostu wypruty. Teraz ma on zrobić jeszcze 1, 2, 3 ćwiczenia na plecy, żeby dotrzeć w jakieś swoje słabe strony. No nie zrobi tego, bo już na tym wiosłowaniu się bardzo mocno wypruł. Więc co robi? Wywala to wiosłowanie ze swojego planu i daje sobie maszynę, która wejdzie w konkretny rejon tego mięśnia, który u niego nie domaga, ale reszta pleców jest duża, jest rozbudowana. Wiecie, te plecy są dowalone jak autobus do Lichenia, że tak to może określę. I teraz zobaczcie. Osoba, która dopiero wchodzi na siłownię, widzi takiego typa, który robi powiedzmy na hamerze jednorącz. On nie pomyśli, kurczę, a ciekawe ile ten gościu bierze w wiośle. Nie, to osoba pomyśli, kurna, on robi na hamerze, ma takie wielkie plecy, więc ja też będę robił na hamerze. Bo przecież on robi na hamerze, więc on się na tym zna. Tylko że ta osoba młoda nie pomyśli, że kurczę, ale on możliwe, że wcześniej robił zupełnie innym planem. Ta osoba nawet nie pomyśli, że ta osoba mogła kiedyś inaczej trenować, że kiedy on ważył te powiedzmy 60 kilo, on napieprzył te wiosłowania. I tego właśnie nie widzi większość osób na siłowni, która ma ten właśnie efekt takiego Dunninga-Krugera, że myślą, że już wszystko wiedzą. No właśnie nie. To jest właśnie idealny tego przykład, że ta osoba kiedyś trenowała zupełnie inaczej.
I teraz kończąc ten filmik, bo jest już on, myślę, że wręcz za długi. Maszyny są w porządku. Maszyny są ok. Maszyny dają nam naprawdę szereg możliwości. Natomiast ja osobiście sądzę, że na moim poziomie zaawansowania mi jeszcze maszyny tak naprawdę dużo nie dadzą, ponieważ nie mam dużego poziomu masy mięśniowej, nie mam dużego poziomu siły, więc u mnie warto będzie podszlifować właśnie ten aspekt siły na wolnym obciążeniu, żeby tą siłę właśnie zbudować, tą podstawę, ten solidny fundament. Później, jak będzie mi brakowało dołu najszerszego, tego wiecie, skrawka, tego wiecie, włókienka na samym powiedzmy dole, to sobie będę robił jakieś, wiecie, różne tam wiosłowania z jakimiś skrętami i tak dalej, bo wtedy będę chciał właśnie dotrzeć dokładnie tam, bo ja już mam zbudowaną tą podstawę. Ale ty, jeżeli ważysz dopiero 60 kg, może 70 i nie masz tej wielkiej masy mięśniowej, to ty, chłopie, powinieneś nakrzaniać wiosłowania. Nawet się tam bujaj, jak ten, powiedzmy, szympans na gałęzi. Ty się tego nauczysz, wyrobisz sobie to całe czucie mięśniowe, nabierzesz siły, takiej chamskiej siły, bo to jest ci, mordo, potrzebne. Nie te pularandy, jakieś ściągania, bo to jest później. Najpierw fundamenty. Posłuchajcie sobie, co mówi o treningu Młody Ninja. On może czasami nie gada jakichś takich, wiecie, mądrych rzeczy. Ma ten taki swój, wiecie, chłopski sposób mówienia, ale to jest spoko. Bo on wam pokazuje, co on robi, co on robił wcześniej, na czym bazował. A większość influencerów pokazuje to, co robią teraz. Nie pomyślą, że kurczę, ja chcę trafić do początkujących, więc powiem im, no dobra, słuchajcie, robiłem kiedyś tak, to może nie było idealne, teraz bym zrobił to lekko inaczej, ale robiłem to wtedy tak, więc może spróbujcie tego, bo wtedy to u mnie zadziałało. Tylko mówi, no słuchajcie, teraz robię sobie takie ściąganie, zróbcie sobie, przetestujcie. No nie, bo to dla niego teraz jest potrzebne. Więc to, co musicie wyciągnąć z tego materiału, to jest to, że nie wszystko to, co na pierwszy rzut oka w tym momencie wydaje się idealne, jest faktycznie idealne dla Ciebie w tym momencie. Bo ten kulturysta na początku swojej kariery, w tym właśnie punkcie, w którym Ty oglądasz teraz ten film, zupełnie inaczej trenował. I może to nie jest teraz idealne z punktem wiedzy, jakie mamy teraz, ale wtedy to mu dało ten efekt. Więc stary, przetestuj, zobacz sobie te właśnie fundamenty. Kiedy będziesz na jego etapie, wtedy właśnie zacznij tak trenować. I jeszcze taka jedna rzecz, która jest warta zapamiętania.
Bierzcie wiedzę od osób, które tak naprawdę są, wiadomo, też dalej, dużo, dużo, dużo dalej od Was, bo te osoby mają naprawdę tej wiedzy masę, bo one na tym sporcie zjadły zęby. Jednak też obserwujcie, co robią inne osoby na Waszym poziomie, bądź troszeczkę dalsze. I dopiero wtedy naprawdę zrozumiecie, na czym powinien bazować trening. Ja naprawdę przez ostatnie pół roku bardzo dużo zmieniłem w swoim podejściu do treningu. Aktualnie ważę około 80 kg. To jest moja najwyższa waga w życiu i równocześnie nie jestem jakoś turbo mocno zalany. Dlaczego? Bo właśnie wróciłem do tych podstaw, do fundamentów. Przestałem dosłownie pajacować na tej siłowni, kombinować jak łoś pod górę. Wróciłem do podstaw, zacząłem robić siady na 10 ruchów. Jest to turbo ciężkie. Często po prostu mózg mi, wiecie, prędzej odpada niż te mięśnie, ale to robię. Przełamuję te swoje bariery, bo wiem, że to jest podstawa, którą kiedyś ktoś robił i on te nogi na tym zbudował. Nie robię, wiecie, tego całego wyprostu na maszynie, bo to robi już, nie wiem, kulturysta, który ma staż 15 lat i on chce sobie tylko, powiedzmy, dorobić głowę tą prostą, że tak powiem, proste uda, o, dokładnie proste uda, tylko patrzę na to, co on robił kiedyś, jak kiedyś właśnie trenowali. Więc to by było tyle. Sorry, że tak długo, ale chciałem się tutaj po prostu bardziej nad tym całym tematem rozwieść, bo myślę, że wielu po prostu o tym zapomniało wspomnieć na swoich TikTokach. Prawdopodobnie i tak mnie masa ludzi zjedzie w komentarzach, ale myślę, że osoby, które naprawdę są kumate, rozumieją faktycznie, jak ten trening działa, prawdopodobnie poprą moje zdanie. I co? Słuchajcie, zachęcam Was do komentowania. Widzimy się jutro, bo jutro mam swój trening dołu ciała, plus do tego jeszcze wyciskanko, mój trzeci trening w tygodniu, tutaj jutro wleci. W kolejnym tygodniu wchodzi deload, zaczynam sobie z moim trenerem nowy plan treningowy, więc zobaczymy, jakie będą efekty. Wiadomo, lecimy po 200 kg w ciągu, po 150 na siadzie i po 110 aktualnie, jeśli chodzi o wyciskanie, może nawet 120 wleci do końca roku, nie wiem, zobaczymy. Pamiętajcie, podstawy, jeszcze raz podstawy, a dopiero później jakieś wydziwienia. To by było tyle, widzimy się później, mordeczki. Na razie.